Witam Was wszystkich. Bardzo się cieszę oczywiście z moich e, nowych rzeczy, jak w tytule. A moimi nowymi rzeczami są. Może zacznijmy od mniejszej rzeczy. E, lakier. Taki ładny, biały. Błyszczący, taki barwny. Co można do szkoły malować lub nie wiem, bardzo ładnie malować. Tutaj trochę mi błyszczy. Nie widać. Może widać, nie wiem. Tak. Tak ładnie błyszczy. Mm. Więc to moja jedna rzecz. Kolejną rzeczą jest mm, kalendarz. Taki, że tutaj ym, mogę zniżać. Dzisiaj jest dwudziesty, a zaraz zaznaczę. Trochę w dół. Kurde, w dół. I jest. To moja nowa rzecz. Odstawmy to. Kolejną nową rzecz i to chyba najfajniejszą jest oto i pokażę wam w lepszym świetle. To widno? Już wam pokazuję. I jeszcze, a za chwilę wam pokażę. Jest ten oto i latawiec. On jest bardzo fajny. Tu jest ten. Już puszczałam nim. Takie frędzle ma i tak dalej. Wiecie chyba o co chodzi. Dobra. Kolejną moją nową rzeczą jest oto i taki szorstki ten, jak to się nazywało? No po prostu to się kładzie i tak dalej. Zapomniałem jeszcze. No i oczywiście dostałam jeszcze, ale tego już nie mogę pokazać, bo niestety już tego nie ma. Dostałam piętnaście złotych. Wydałam. Bardzo szybko wydaję, więc nie dziwcie się. To mała kolekcja lakierów. Poczekajcie. Przewróciło mi się i tak dalej. To jest moja kolekcja.
Tylko mam trzy. Miałam kiedyś więcej, ale się skończyły. Ten jest nowy. Ten jest ten, którego mam na palcu, na, na paznokciach. No i ten już miałam nieraz w filmach. Taki błyszczący, srebrny taki. Więc to moje nowe rzeczy. Razem z um, moim latawcem. O. No, to jeszcze, jeszcze kilka małych drobiazgów. Więc tak. Um, smycz. Taką na telefon. I moi rodzice też niektóre dostali. Czekajcie chwilę, muszę przynieść chyba... Tak, muszę przynieść, to jest chyba wspólne, więc przy, przyjdę. Czekajcie, bo to jest w innym pokoju. O, to i mój tata przyniósł te rzeczy, bo on jeździ na wycieczce. No i takie to są kartki. A tutaj taki notes. Tu są kolory. Zaczepię się jakby, jak się ma pracę na przykład domową, a tu się pisze, jakby na marginesie taki. Takie, takie coś. Hmm. I jeszcze y, mój długopis, moi rodzice, o, chodźcie lepiej ze mną. Pokażę wam. Dobra, idziemy. O, nie, to mój S M S, dobra, nieważne. Y, czekaj, gdzie jest to? Aha, no tak. Tu, tu. Nie, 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 tu. O tak. Tu widzicie, ile długopisów z różnych niby sklepów. Jakby. Um, I jeszcze pokażę kilka rzeczy. Um, czapki. Y, I jeszcze są, jest taki fajny kubek, pokażę wam. Do mojej kuchni. Yy, może tu jest. Kurde, nie ma go. Albo już wypili, bo, bo oni używają tu do kawy. Może jest warto.
Nie wiem, ale jak no zobaczę, no to może nagram. I nagram jak, na, jak też taki filmik możecie się spodziewać, jak puszczam latawiec. Jest bardzo przepiękny. Ma ta, ała, ma tak bardzo dużo tych friendly. Powiedzcie mi. Dobrze, trochę lepiej chodźcie do mojego pokoju. Mhm, Przestrzenie. Dobra. Więc to są moje nowe rzeczy, oprócz tego czegoś. To chyba na tyle. O nie, zap- zapomniałam. Czekajcie, przyniosę długopis. Taki fajny, mój akurat. On jest w piórniku, o tutaj. Taki fajny. No. Też mogłabym tutaj na przykład coś napisać. O, już chyba wiem co. Już kończę. I pokazuję. <laughs> Takiegoś. I jeszcze nagram takie y, info dotyczące Skype'a teraz. Więc życzę do powodzenia i proszę zobaczyć ten film, bardzo pilny. Więc pa. Że pozdrawia trzy Girls L P S.